I mamy świecącą jedynkę, tak jest, w końcu mamy świecącą jedynkę. No i uwaga, czy tutaj będzie legenda? I drugi megabox pod rząd i mamy drugą świecącą jedynkę. Mamy tutaj kolejną świecącą jedynkę, wow! Siema, jestem Trzeci i dzisiaj robię coś grubego, ponieważ otworzę sobie ofertę specjalną za pięćdziesiąt trzy złote, w której mamy sto jedenaście gemów oraz aż jedenaście megaboxów. No i mam, słuchajcie, mega duże szanse na legendę. E, za chwilę wam oczywiście je pokażę. E, no i dzisiaj będzie naprawdę bardzo, bardzo grubo. E, wydam oczywiście tutaj dużo pieniędzy, no bo jednak ja tutaj wydaję te pieniądze, więc ocencie to oczywiście taką łapką w górę tam na dole, będzie mi bardzo miło. Oraz jeśli tych łapek w górę wbijecie dużo, no to wydam kolejne pieniądze na Brawl Stars i kupię kolejny jakiś mega kozacki pakiet. Oprócz tego subskrybujcie mój kanał najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście byli na bieżąco z moimi filmami, no i między innymi z właśnie z kolejnymi filmami, gdy będę wydawał pieniądze na Brawl Stars, no bo takie filmy wiadomo, że fajnie się ogląda, ale jednak ja na to muszę wydawać pieniądze, a więc no serio, docencie to łapką w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i teraz idę wam już od razu pokazać, jakie mam szanse na legendę. Okej, więc moje szanse na legendę to zero przecinek dwa pięć sześć procent, no i warto zaznaczyć, że z brakujących zadymiarzy brakuje mi tylko Sandiego, a więc myślę, że dzisiaj no jest duża szansa, że tego Sandiego trafię. Zapraszam was jeszcze do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Eee, więc e, znajdziecie tam również mój klub Brawl Stars, e, który jest top, e, top sto Polska, więc serio warto zaglądać do opisu i warto wbijać do mojego klubu. No i dobra, nie przedłużając, lecimy, słuchajcie, już do sklepu, także tutaj no będzie dzisiaj mega grubo, zwróćcie uwagę, no ta oferta specjalna, wow, to jest coś niesamowitego, no naprawdę warto, warto moim zdaniem. E, no tutaj mamy no dosyć sporo tych megaboxów, bo aż jedenaście, sto jedenaście gemów, jest ich mało, ale jednak tutaj głównie dla tych megaboxów tą ofertę otwieram. To znaczy nie otwieram, tylko kupuję. E, no i tutaj co prawda mam do trafienia tylko zadymiarza i Star Power i gadżety, bo jakby punktów już nie mam do kogo trafiać oprócz Amber, e, ale do, do niej mam mało do trafienia tych punktów i no zobaczymy, zobaczymy. Tutaj głównie e, właśnie nie będzie tych punktów trafianych, ale będzie naprawdę grubo. A więc serio, warto oglądać do końca, no i nie przedłużam, bo wiem już, że na to czekacie, a więc widzimy się, jak już po prostu zakupię ten pakiet. Okej, więc jak widzicie, mam już tutaj sto jedenaście gemów, no na pewno to się przyda na y, skiny, y, jakieś może skrzynki, czy też może, nie wiem, na karnety zadymiarskie, no te gemy na pewno się przydadzą. No i lecimy, słuchajcie, z jedenastoma mega, megaboxami, a więc tutaj moim zdaniem ten odcinek jest, no nie tylko moim zdaniem, ale też zdaniem raczej każdego, no jest on gruby, bo aż jedenaście megaboxów to jest coś niesamowitego. Więc dobra, tutaj myślę, że dzisiaj naprawdę dużo rzeczy uda mi się trafić, ale dobra, nie przedłużam i klikam tutaj. Uwaga, pierwszy megabox leci i dobra, mamy tutaj, słuchajcie, monety oraz punkty do Amber. Na sam początek zaczynamy tak spokojnie.
Ale za chwilę oczywiście myślę, że coś ciekawego nam wyleci. Także klikamy dalej, uwaga. No i tutaj mamy na razie same monety i punkciki do Amber. Ym, dzisiaj oczywiście ją też wymaksuję, jak widzicie, już mam tutaj, tutaj maksymalną liczbę punktów. No i tutaj uda mi się ją już dzisiaj raczej wymaksować, ale zobaczymy. Znaczy na pewno mi się uda ją wymaksować, więc tutaj oglądajcie do końca. No i dobra, kolejny yy, yy, jakby megabox. Także uwaga, klikam, no i tutaj mamy już same monety. Yy, no i dobra, lecimy, słuchajcie, dalej, kolejny megabox, również same monety. Na razie powiem wam, że słabo. Naprawdę, jak na to, że wydałem pięćdziesiąt trzy złote, no to na razie nie było warto. No ale zobaczymy, może za chwilę coś ciekawego nam wyleci. A więc uwaga, klikam kolejny megabox i mamy świecącą jedynkę. Tak jest, w końcu mamy świecącą jedynkę. No i uwaga, czy tutaj będzie legenda? Jest to ciekawe pytanie, ponieważ tak szczerze mówiąc, w sumie odpowiem wam, że moim zdaniem wydaje mi się, że nie. Ostatnio trafiłem Amber, jeśli nie widzieliście tego openingu, gdzie trafiłem Amber, no to bardzo serdecznie wam go polecam obejrzeć, no bo było grubo, było grubo, powiem wam. No i dobra, klikamy, moim zdaniem tutaj nie będzie legendy, ale uwaga, czas się przekonać, uwaga! No i dobra, mamy tutaj gadżet do Brocka, moc rakiety. Kolejny atak Brocka to potężna rakieta, większa, szybsza i o większym promieniu wybuchu. Niszczy ściany i zadaje sto procent dodatkowych obrażeń. Jest to najnowszy gadżet do Brocka. No i fajnie taki gadżecik sobie mieć. A więc dobra, klikamy, już mamy tutaj fajną rzecz, także tutaj już się powoli rozkręcamy. Uwaga, klikamy dalej. I drugi megabox pod rząd i mamy drugą świecącą jedynkę. Dobra, słuchajcie, teraz tutaj musi coś ciekawego już wylecieć. Może to będzie Star Power, może to będzie gadżet, może to też będzie Sandy, a więc zobaczymy, uwaga, klikam. No i mamy, słuchajcie, kolejny gadżet yy, do Karla, ciurkiem przez dziurkę. Yy, Karl zostawia za swoim wózkiem pas gorących kamieni zadających trzysta obrażeń na sekundę przy nadepnięciu. Yy, fajnie, fajnie, fajny gadżet, yy, fajny gadżecik do Karla, tutaj mamy dwa megaboxy pod rząd, dwa gadżety, yy, dwie świecące jedynki. No i uwaga, lecimy, słuchajcie, dalej. Uwaga, yy, mamy tutaj same monety, pięćdziesiąt trzy złote oczywiście wydane, na razie mamy dwa gadżety. Yy, no i uwaga, klikamy dalej, no i mamy tutaj również same monety, klikamy dalej. Mamy tutaj kolejną świecącą jedynkę, wow! Dobra, słuchajcie, klikamy od razu, nawet ja tutaj już tym razem nie chcę przedłużać, żeby ten odcinek nie trwał jakoś długo, a więc uwaga, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo dzisiaj sporo wydałem. No i uwaga, klikamy i mamy kolejny gadżet, tym razem gadżet do Rozy. No i bardzo fajnie, światło wzrostu, Roza mm, użyźnia grunt wokół siebie, błyskawicznie wyrosłe krzaki tworzą świetną osłonę. Fajny gadżecik, jest to naprawdę bardzo fajny gadżet do Rozy, no i fajnie mieć ten gadżet. No i dobra, klikam, słuchajcie, dalej zobaczymy, co tutaj mnie dalej czeka, więc uwaga. No i tutaj mamy już, słuchajcie, monety oraz pierwszy bonus po dwa żetonów plus dwieście, a więc no coś nowego, coś nowego, klikamy dalej. No i mamy tutaj, ajajaj, no same monety niestety, ale już dzisiaj, no trzy gadżety były, więc w sumie nie jest aż tak źle, klikamy. Aha, czyli to już jest koniec. A więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, no i generalnie, no słuchajcie, jak na to, że wydałem aż pięćdziesiąt trzy złote na trzy gadżety, Eee, no nie, nie, no ja nie wierzę w to po prostu, no co za pech. A więc zostawcie chociaż łapkę w górę na pocieszenie, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło oraz jeśli tych łapek w górę wbijecie dużo, no to słuchajcie, kupię kolejny jakiś mocny pakiet i mam nadzieję, że wtedy już wyleci coś grubego, a więc no serio, zostawcie chociaż tę łapkę w górę na pocieszenie, no bo dzisiaj naprawdę straciłem tutaj prawdziwe pieniądze, no i trzy gadżety tylko, no, no, no słabo bym powiedział, słabo, no bardzo słabo dzisiaj poszło, no ale dobra, no nie zawsze mamy, nie, nie zawsze może być aż tak dobrze. No więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z moimi filmami, najlepiej wraz z dzwoneczkiem. No i napiszcie w komentarzu pięćdziesiąt trzy złote, no bo wydałem dzisiaj właśnie pięćdziesiąt trzy złote, a ja przypnę wam serduszko. No i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc ja już nie przedłużam. No i to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!